Prawie co trzecia higienistka myśli o rzuceniu tej pracy z powodu wypalenia. Nie musisz być w tej statystyce. Prawie 30% z Was wypala się w 5 lat. Oto trzy narzędzia obronne, które musisz wdrożyć od zaraz. Po pierwsze, tarcza asertywności. Twoja empatia to supermoc, ale ma swoje granice. Naucz się mówić nie i komunikować swoje potrzeby. To nie egoizm, to profesjonalizm. Po drugie, zawór bezpieczeństwa. Te 5 minut przerwy między pacjentami jest święte. To nie czas na nadrabianie zaległości. To moment na reset twojego układu nerwowego. Korzystaj z niego. Po trzecie, mentalny off-switch. Po wyjściu z pracy wyłącz gabinet w głowie. Znajdź aktywność, która całkowicie odcina cię od myślenia o pacjentach i zadaniach. Twój mózg musi odpocząć. Pamiętaj, zarządzanie stresem to kluczowa kompetencja zawodowa, tak samo ważna jak umiejętność skalowania. Chroni Twoją karierę, zdrowie i pasję do tego zawodu.